Mam teraz przyjemność rozmawiać z Asią Turkowiak, jedną z naszych trenerek. Asiu, powiedz proszę, od czego powinna zacząć osoba, która chce rozpocząć biznes w branży medycyny estetycznej, kosmetologii estetycznej?
Przede wszystkim od mezoterapii igłowej. To jest takie początkowe szkolenie, gdzie klientka będzie mogła się obyć z igłą i strzykawką, lipolizy iniekcyjnej, później przechodzić stopniowo do stymulatorów tkankowych, ale ja zawsze polecam robić te szkolenia w odstępach czasowych, żeby nabrać odpowiednich umiejętności, przerobić trochę tych zabiegów na różnych modelkach i następnie wdrażać się dalej. A zazwyczaj wszyscy się uzależniają i przychodzą dalej na następne <laughs> zabiegi estetyczne i szkolenia.
Dokładnie tak. To jest kluczem, że zabiegi z medycyny estetycznej to nie są zabiegi jednorazowe, tylko takie, które są cykliczne i pozwalają napędzić w biznesach naszych klientów jeszcze lepszych, stałych klientów. Bardzo Ci, Asiu, dziękuję za rozmowę. Dziękuję Ci, że razem z Tobą możemy sięgać po więcej.
Dziękuję również.